Rodzina królewska w swoich social media udostępniła przejmujący film. Kate Middleton opowiedziała na nagraniu o poważnej chorobie i jej przebiegu. Wydała ważny apel. Rodzina królewska opublikowała ważne nagranie. Kate Middleton otwarcie mówiła o chorobie, nie wszyscy o tym do tej pory wiedzieli. Żona księcia Williama powiedziała bardzo ważne słowa. Rodzina królewska pokazała komunikat Kate Middleton. Kate Middleton miała jakiś czas temu poważne problemy w rodzinie. Jej młody brat, znany, brytyjski biznesmen James Middleton zmagał się z poważną chorobą, depresją. Z tego też powodu żona księcia Williama jest bardzo wyczulona osoby cierpiące na depresję i chętnie angażuje się w akcje uświadamiające społeczeństwo na temat choroby. Dlatego też z okazji Tygodnia Zdrowia Psychicznego Dzieci, na Instagramie rodziny królewskiej pojawiło się nagranie z Kate Middleton, która apelowała o zapewnienie opieki osobom z depresją. Dlatego też podkreśliła, jak ważne jest, aby udzielać dzieciom wsparcia, które również mogą cierpieć z powodu choroby psychicznej. Dla wielu dzisiejszych dzieci świat może czuć się przerażającym i zniechęcającym miejscem. Choć nie zawsze możemy czuć się odważni w środku, nawet najmniejszy akt, taki jak dzielenie się troskami czy proszenie o pomoc, może być niezwykle odważny. Pomaganie dzieciom w szukaniu wsparcia może mieć transformacyjny wpływ na ich życie, mówiła w komunikacie. Kate Middleton pomagała bratu w zmaganiach z chorobą. Naszą długoterminową ambicją jest doprowadzenie do pozytywnych, trwałych zmian dla przyszłych pokoleń. W tym tygodniu szkoły w całej Wielkiej Brytanii pomagają uczniom zrozumieć, co to znaczy być odważnym. Życie często rzuca wyzwania na naszą drogę i ważne jest, aby dzieci w każdym wieku wiedziały, że nie jest słabością mówienie lub zwracanie się o pomoc, podkreślała księżna.
Kate Middleton doskonale wie, co mówi, bo gdy jej brat zmagał się z depresją, cały czas go wspierała. Uczestniczyła nawet razem z nim, podczas gdy James miał wizyty u psychiatry. Brytyjski biznesmen powiedział, że pomoc siostry oraz pozostałych członków rodziny bardzo mu pomogła. Dzisiaj grzeje, jeden. Anita Werner z partnerem na telekamerach. Gwiazda w końcu pokazała młodszego ukochanego dwa. Przyjaciółka Pawła Królikowskiego wyznała nieznane fakty o jego stanie. Nikt nie wiedział, przez co naprawdę przechodził, to było bardzo ważne, ponieważ pomogło im to zrozumieć mnie i to, jak działa mój umysł. Kropka. Jedyną rzeczą, którą mogli zrobić, rodzina Middletonów, dop. Redaktor, było przyjście na niektóre sesje terapeutyczne, aby zacząć rozumieć, opowiadał James Middleton. Najlepsze newsy dnia, źródło, plejada. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.